Elo, elo, tu R Z, Meakuna Doga Yatteru O R Z to, to, to Yumono desu. Eee, kurwa, w dzisiejszym odcinku <laughs> chciałbym wam pokazać, moim zdaniem, kto może pokonać Saitamę z One Puncha. Ci, co już oglądali One Puncha, to muszę im tłumaczyć, ale ci, co nie oglądali, to pokrótce im wyjaśnię. E, Saitama to jest taki najsilniejsza postać w ogóle, jakakolwiek pojawiła się w mandze lub w anime. Przynajmniej niektórzy tak mówią. I właśnie te wideo będzie udowadniać po części, że są postacie, że były postacie już, które co najmniej, jak nie przewyższali siłę Saitamy z One Punch Hero. O, Jego, jego moc specjalna jest to, że potrafi wszystkich pokonać jednym ciosem. Obojętnie jakby to było, jest super szybki, wszystko, taki Superman, ale razy milion. Taki już praktycznie Bóg nowego świata, łysy. E, moją pierwszą postacią, którą uważam, że jest to, będzie to, która by mogła walczyć z Saitamą dłużej niż jeden cios, jest to Chizuru Aizawa z Shi... kurwa jak? Shinryaku Ikamus... Nie, kurwa, Ikamusume, tak w skrócie. No, Shinryaku Ikamusume. E, Jest to o takim... To jest takie anime o... O takiej jednej, co tak wszystkie zdania kończy D G S O. Wchodzi z morza i ma takie super macki, jest super silna. Tylko że ona nie jest tu najsilniejsza właśnie. To jest taki slice of life comedy with elements of superpower. E, I właśnie wam pokażę, że ta osoba, Chizuru, też jest taka silna jak Saitama. Akurat teraz wam pokażę, co ja na YouTube znalazłem, ale pamiętam, taka scena była, że ona praktycznie znik znikała, czy tak jak Saitama na przykład. I też wszystkich rozpierdala, jakby chciała w pięć sekund. Popatrzcie sobie sami. To jest ta, nie? Tu po prawej. O, widzicie, widzicie? Znikła jak Saitama. To jest, kurczę, żeńska wersja Saitamy. Sk- e, s- s- sklonowana Yogo z Fusion Yogo po japońsku, czyli scalona z Xelosem, Xelosem z Slayersów. No widzieliście, jak kurwa wszystko rozpierdala. I ona by walczyła z tym Saitamą jakiś czas by walczyła, moim zdaniem. Moim, moim zdaniem. I też jest taka właśnie. Ona jest taka bardziej sadystyczna niż Saitama. To to jest numer cztery. W sensie, że Najmniej prawdopodobnie, żeby wytrzymała Saitamą. Numer dwa jest to Akutabe. Anime Yondemasyo Azazel-san. Akutabe to jest taki, taki detektyw, który wygląda jak Saitama, jak, jak miał włosy jeszcze. <laughs> I on właśnie kosi wszystkie demony, bo jest taki właśnie overpower, że kosi wszystkie demony i właśnie ma taki styl, też właśnie pokonuje wszystkich jednym ciosem. E, pokażę wam scenę, żeby wam udowodnić. On jest zawsze wkurwiony w ogóle na te demony, to są te demony, które przywołuje. Ten demon się wkurwił na niego i go zaatakował, patrzcie, co on zrobi. Jednym ciosem go rozwali. Jest podobny właśnie do... <laughs> I to jest właśnie ten... I on tak w ogóle wszystkich aniołów, wszystko rozpierdala jednym ciosem. To jest anioł w ogóle, co wyskakuje tu. No, to tak nawiasem mówiąc. I mi się zdaje, że właśnie on by mógł rozpierdolić. Zresztą, bo to jest e, tak naprawdę Akutabe to Saitama, jeszcze zanim jak miał włosy. E, picture. Nacisnę, może tu gdzieś jest Saitama z włosami. Nie, nie ma. W każdym razie Saitama z włosami to jest właśnie on. Wkurwiony na całe życie. Już. Wezwał demonów? Demony? Właśnie w tym Yoda, Yondemas Yo Azazelu. I właśnie dzięki temu zdobył te supermoce i ta cała bzdura, że on robił tysiąc pompek, tysiąc przysiadów, dziesięć kilometrów, czy jak to tam było, to jest bzdura. On po prostu wezwał demony z tego anime i po prostu one mu dały supermoce. No. Zepsułem wam całą, całe te anime, ale już trudno. Kogarashi. E, Kogarashi Meido. Kamen no Maid Guy from Kogarashi. Very amusing anime. E, Moshiro. <laughs> O takim właśnie overpower gościu. Patrzcie, kurwa, takie zęby robi. Ten koleś to jest wszystko, on potrafi wszystko. Magię, supermoce, militaria, potrafi podłączać U S B do ucha. I on się tam opiekuje taką rodziną. To jest taka szalona komedia, gdzie właśnie tym, kurwa, Kogarashi to jest kurwa, taki kurwa overpower. I tutaj Saitama by, by miał z nim problemy. To nie byłoby w zasadzie raz uderzam i Kogarashi leży. Kogarashi jest zbyt skomplikowaną postacią. Jego moce są nieskończone, właśnie tak jak Saitamy. Nieskończone możliwości, może wszystko. Przemieszcza się w wymiarach, coś tam, w czasie, wszystko. E, pokażę wam właśnie tutaj. No, U S B z ucha wyciągnął. Kurwa.
Aha, tego pokonała. <laughs> I to też jest Saitama tak naprawdę, mało kto o tym wie. To jest ukryty Saitama już jak e, odnajdzie lek na porost włosów, bo e, One Punch polega na tym, że on szuka mm, leku na porost włosów i w ostatnich chapterach go znajdzie i zamieni się w Kogarashi. I potem będzie takim tutaj overpowerem też tak właśnie Kogarashi, jeszcze zdobędzie dodatkowe moce. No i absolutny silniejszy, silniejszy od Sai-, Sa-, Saitama, od Saitamy jest właśnie My Melo z Onegaime Melody. Tym chory króliczek, w poprzednim wideo mówiłem kot, po prostu mi się pomyliły zwierzęta. Zawsze chodziło mi o królika. E, ten króliczek, bo kurwa, no to to już jest w ogóle, no Songo, Songo z Dragon Balla by, nie, nie miałby z nim szans. Używa magii, możesz wszystko, przesuwać planety, cofać czas, kurwa, robić ludzi silniejszych, przyspieszać czas. No, popatrzcie sobie, jak tutaj rozpierdala planetę. Planeta leci w stronę Ziemi, a on się robi taki wielki i taki tup. Buch. Całą planetę, kurwa, wszystko. To jest, kurwa, Saturn, czy, czy coś. Czy Jowisz. Popatrzcie, popatrzcie. Ten kotek. Bo on wyzwał, to jest jego moc, to jest jego cień tylko. Tego tutaj, e, o, tego tutaj e, szalonego kotka, co kradnie wino sąsiadom. I tylko właśnie użył cienia. A co jakby użył swoich pięści? A? I w ogóle wygląda zmęczonego, pomimo że całą planetę rozpierdolił. A? To nawet Dragon Ball by trochę podyszał, że rozpierdolił planetę. A to nic. No ale tak szczerze, tak naprawdę ten kotek e, potem ewoluuje w postać z, z Dragon Balla. Ja wam pokażę. Dragon. Kurwa. W jedną ręku się ciężko pisze. Ball, ball, ball. Dobra, daj ten Dragon Ball. Ja wam pokażę, kogo on ewoluuje. Eee, Dragon Ball, Dragon Ball. Sequel. Dragon Ball. Dragon Ball Super, o. Eee, I ten kotek zamieni się w Dragon Ball Super w Boga. Zresztą on już jest Bogiem, on tego jeszcze nie wie po prostu. Eee. Kurwa, teraz tego nie znajdę. Tego kota pierdolonego. <laughs> W każdym razie zamieni się w...
Wiesz co? Dziwne, że go kurwa tu nie ma gdzieś na przodzie. Dobra, zamieni się w tego tutaj gościa. Wywelowuje w psa, e, psa egipskiego. Tak więc to są moje typy na e, silniejszych lub równych postaci Saitamy, który jest tutaj krzykany przez międzynarodowych gimbusów za kurwa overpower. Chociaż e, w mandze pokonuje Vegety. Jest taki właśnie spin-off, że Vegeta sobie wpierdol niego. Ale pokonać Vegety, Vegety w Dragon Ballu każdy pokonywał. Bo ta Vegeta to w ogóle jest postać, którą się pokonuje i potem przychodzi <laughs> Songo i rozpierdala wszystkich. Tak więc elo elo, na zawsze O R Z mówił do was.